Cześć, chciałbym się dzisiaj podzielić z Wami wynikami regeneracji akumulatora AGM. Na razie ćwiczę tą metodę na jednym akumulatorze, mam tu jeszcze ich kilka, chociaż próbowałem jeszcze na drugim, po pierwszym cyklu tak jakby ładowania. Tutaj sobie ten dwójkę oznaczyłem, także będę używał tej cyfry jako identyfikacji. Tą mam czwórkę. Próbowałem mu też zrobić taki pełny cykl, bo na czym to polega? <clears throat> Ten akumulator jest z 2008 roku. W zasadzie wszystkie są z 2008 roku. Mam ich 6. Przez jakieś 4 czy 5 lat temu, jak je brałem do siebie, starałem się utrzymać po prostu, nie używałem ich, starałem się je trzymać w jakiejś znośnej temperaturze i od czasu do czasu kontrolowałem napięcia, tak żeby to nie spadało gdzieś tam poniżej 12 V. Miałem taki prostownik zwykły, z regulowanym, że tak powiem, mocą i sobie jakoś z kontrolą tego napięcia, żeby nie przekraczać tam 14,5, kiedyś 14,5, teraz z tego co się dowiedziałem możemy nawet do 14,9 kręcić takiego AGM-a, no nawet w skrajnych przypadkach do 15,6, ale na niedługą chwilę podczas ładowania. Sobie taką kuklą je utrzymywałem w jakimś tam stanie w miarę powiedzmy dobrym. No i w sumie przestały te kilka lat. W zeszłym roku jeszcze coś tam wydawały, bo mam tutaj takiego UPS-a, który przyjmuje mniejsze akumulatorki, tylko że 6 połączonych nie równolegle, tylko w szereg. Także trzeba mieć pakiet 6, żeby ten UPS dobrze działał. No i na tych akumulatorach działało to nawet dobrze. Ja jeszcze wtedy nie mierzyłem sprawności każdego z nich. Przypuszczam, że pewnie mocno był wynik zaniżony przez to, że któryś z nich prawdopodobnie tam mocno, mocno ciągnął w dół te pozostałe. Ale taki UPS-ik na 300 watach na przykład działał na tym pakiecie jakieś kilka godzin, także fajnie się to sprawowało. Chciałem z tego zrobić jakiś UPS do domu, ale niestety w tym roku te akumulatory odmówiły posłuszeństwa.
Na kilku z nich napięcie pospadało do tam 10, 11 V i pomimo tego, że je ładowałem, to nie za bardzo udało się je, że tak powiem, przywrócić do życia. Napięcie zaraz spadało po takim ładowaniu i nie miało to w ogóle sensu. Dwa z nich wyselekcjonowałem. Drugi mam już zapięty w UPS-ie, który gdzieś tam mi automatykę podtrzymuje. Ale jeszcze do nich wrócę. Jeszcze do nich wrócę, bo jak je mierzyłem przy jakimś takim prądzie rozładowania 2-3 ampery, one tam wydały 30, 20. Nominalnie mają 65 amperogodzin. I wziąłem się za takiego sztrucla, który gdzieś tam z tych czterech pozostałych jeszcze dawał jakieś znaki życia. No i tak, sprawa wygląda tak, że miałem takiego UPS-a i obciążałem go 100-watową żarówką. No to jest tam jakieś pewnie z 9 amper. Nie mierzyłem dokładnie, bo nie mam, że tak powiem, warunków do zmierzenia takiego dużego prądu. Tu mam taki śmietnik narzędzia, także nie za bardzo miałem tutaj sposobność, żeby to zrobić, ale ta dwójeczka bez żadnej jeszcze regeneracji na takich 100 watach działała mi tylko 2 minuty. 2 minuty 20 sekund przy 9 amperach. I rozładowywanie jej jakimś prądem 2-3 ampery dawało mi, chyba tutaj sobie wynik zapisałem, jakieś kiepskie w ogóle wartości. On tam sobie z pół godziny chodził na takim prądzie, czy coś takiego, także zaraz napięcie spadało do 10,5 V, bo ja je rozładowuję do 10,5 V. Nie wiem, czy to jest dobrze, czy niedobrze. I tak sobie je testuję. I tak, wziąłem się za regenerację tego akumulatora. Regeneracja polega na tym, że wbijamy w niego, że tak powiem, ładujemy go normalnie. Chociaż nie wiem, czy taką padakę można w ogóle ładować normalnie, bo ile byśmy tam nie wcisnęli tego prądu, to u niego zaraz napięcie spadało. Ja też bałem się za bardzo ten prostownik zwykły zostawiać na noc, dlatego też je tak podtrzymywałem w dzień, próbowałem trochę tam podtrzymać, żeby te 8, 10, 12 godzin sobie pochodziły, ale Ale bałem się go zostawiać na dłużej, właśnie ze względu, że po nasyceniu tutaj bardzo szybko napięcie wzrasta i można 15-16 V spokojnie osiągnąć, co nie jest dobre dla takiego akumulatora. A i jeszcze co tutaj warto dodać. One są, że tak powiem, obsługowe. Pouzupełniałem trochę w nich elektrolit. Przed tą całą zabawą w T6 pouzupełniałem tam do jakiegoś równego poziomu. I tak, zwykłe ładowanie. Przyszedł mi kulon i jak kulona dostałem, to zacząłem się bawić w, że tak powiem, regenerację. Co tutaj zrobiłem? Ładowanie takie dość standardowe. Prąd do 5 A, do 14,9 V. Później jakieś tam wysycanie. Też na 14,9 jakimś mniejszym prądem przez 8 godzin. No i tak, mierzyłem ten, że tak powiem, już po ładowaniu kulonem, bo tutaj to jest ciężko stwierdzić, kiedy się taki akumulator naładuje, bo ciężko jest trochę utrzymać fazę wysycania. Ja ładowałem je tam do 14,5, 14,9. Jak już osiągnęły to napięcie, to je odłączałem po prostu, nie męczyłem ich dłużej, bo trzeba już później mocno kontrolować to, co się dzieje, bo szybko, szybko napięcie wzrasta. Ale jak już miałem kulona, zrobiłem sobie takie ładne ustawienia, wysycanie, to ta dwójeczka mi na 2 amperach oddała w pierwszym rzucie jakieś 6 amperogodzin. No to jest bardzo mały prąd. I mało bardzo ono oddało. No 6 amperogodzin, no to takie małe główienko potrafi więcej dać. Drugi cykl zrobiłem zwykłego ładowania, no to tam wyszło 7 amperogodzin, także no bez rewelki w ogóle. I co zrobiłem później? W zasadzie to trwa już chyba z 2 tygodnie, tak jak kolega Piotrek wspomniał. I jeszcze jestem przed trzecim cyklem, bo miałem trochę przerwę pomiędzy pierwszym a drugim cyklem. Po zwykłym ładowaniu wstawiłem go najpierw na... W kulonie ciężko to ustawić, bo jak już naładujemy go normalnym takim cyklem na full, to powinniśmy sobie policzyć jakieś 2% prądu znamionowego, znaczy pojemności znamionowej, czyli dać tutaj w tym przypadku jakieś tam 1,5 ampera max. Ja sobie ustawiłem na 1 amper. Ciężko to jest ustawić w nim, żeby trzymał stałe natężenie prądu, bo Jest też faza finalna, można tam podbić nawet napięcie do 16,5 i próbowałem to robić na tej fazie finalnej tutaj kulonem, ale ją mamy ograniczoną czasem do 24 godzin i to jest za krótko trochę. I po prostu zrezygnowałem z tego, przeszedłem na funkcję zasilacza po prostu. Ustawiłem sobie 1 amper prądu i napięcie do 16 V. Tak, sorry, ktoś mnie wybił z rytmu. Tak, ustawiłem sobie napięcie do 16 V, 1 amper. No i przez tam pierwsze godziny, przez pierwszy dzień, dopóki to napięcie nie dobiło do 16 V, to faktycznie ten 1 amper się utrzymywał. Ale niestety później na drugi dzień, co trzeba zrobić? Trzeba ten 1 amper wbić nominalną pojemność po prostu. Jak sobie ustawimy 1 amper, no to jak on ma 65 amperogodzin, to wbijamy 65 godzin po prostu w niego ten prąd. I tak, na tej funkcji zasilacza zaczęło mi to spadać. Tutaj miałem po 0,9 ampera, 0,7, zacząłem sobie to jakoś liczyć, zapisywałem godziny, liczyłem sobie, ile gdzieś tam wbiłem w ten. No i później jak już niestety prąd spadł do 0,4, to stwierdziłem, że będę musiał z tydzień czekać na to, aż się skończy, i przeszedłem po prostu na zwykły prostownik, który tutaj jest regulowany. Mam do niego taki miernik dołączony i sobie starałem się ten 1 amper wysterować. No i że tak powiem, już dohulał na zwykłej kukli, na prostowniku zwykłym. I tak, co mamy po tym pierwszym cyklu? No, nie miałem jeszcze, że tak powiem, miernika, żeby zmierzyć tą rezystancję wewnętrzną, ale wyniki się mocno poprawiły. Zrobiłem test na tym UPS-ie ze 100-watową żarówką i z 2 minut przy pierwszym razie zrobiło mi się 2 godziny 40 minut, tak około, bo to trzeba, że tak powiem, doglądać i nie ustrzeliłem momentu wyłączenia. No ale liczmy, że spokojnie te 2,5 godziny. Później on sobie trochę odstał, ja go tam ładowałem, sobie odstał, testowałem jakimiś innymi prądami. Testowałem 2-amperowym prądem, wydał 60 coś amperogodzin.
Później miałem trochę przerwy z nim, że tak powiem. I finalnie stwierdziłem, że będę rozładowywał po prostu prądem 3 ampery, bo przy dwóch to trochę za długo trwa. Kulon może rozładowywać też 3 amperami. I sobie trochę kulonem, trochę takim gównem, ale to ostatnio mnie bardzo zawiodło. Podczas rozładowania się po prostu zresetowało i cały pomiar, że tak powiem, trzeba było jeszcze raz robić. Więc sobie zrezygnowałem z tego. To jest taki mierniczek z Allegro za jakieś parę złotych i przetworniczka. Starałem się tak dobrać, że tak powiem, obciążenie, bo to też jest do 3 amper, żeby te 3 ampery osiągnąć. No i po jakichś kilku dniach, że tak powiem, tutaj była jakaś 29 lipiec, tutaj zrobiliśmy przed kolejnym cyklem, przed drugim cyklem zrobiłem jeszcze pełne ładowanie. Zrobiłem rozładowanie, tym razem 3 amperami, wyszło mi tam gdzieś 35 amperogodzin. Także no to myślę, że i tak lepiej niż sprzed, kiedy on w ogóle wydawał jakieś tam żałosne, żałosne prądy. Wtedy sobie już, że tak powiem, zakupiłem KW600 tester. No i tutaj 7 milionów, że tak powiem, pokazał podczas tego ładowania drugiego, znaczy no już tam przed tym kolejnym cyklem. Gdzieś mi tam też pomiędzy czasie 10 milionów pokazał różne tutaj wartości, gdzieś tam mierzyłem. Tak, ale zacząłem kolejny cykl kilka dni temu. No i też miałem problem tutaj z tym zasilaczem, tu mi się jeszcze spalił ten miernik, też miałem problem, żeby ustawić ten prąd dobrze. Ale trochę posiedział znowu na funkcji zasilacza, tam oddawał 0,4, 0,3. Liczyłem to w miarę skrupulatnie przez kilka dni. Zacząłem chyba czwartego, skończyłem w sumie ósmego. Przerzuciłem się później na kuklę, ustawiłem tak na oko 1 amper i no i co, mieliśmy po tym drugim cyklu mieliśmy 6 milionów, 6,4. Później, nie, że tak powiem, nie zmierzyłem go dobrze, bo chciałem właśnie tym go rozładować i niestety mi się pomiar skasował, także zrobiłem mu takie zwykłe pełne ładowanie jeszcze raz. No i wczoraj się rozładowywał i oddał, słuchajcie, 74,8 amperogodziny na 3 amperach obciążenia do 10,5 V. Także no ja jestem bardzo zadowolony z tego wyniku.
Po tym pełnym ładowaniu, kolejnym już, po takim zwykłym, 6 miliohmów pokazał. No i teraz zrobię mu ładowanie i chyba zacznę trzeci cykl. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Myślę, że dam mu później trochę odpocząć, niech sobie trochę odstoi. Rozładuję go ze dwa razy. No i finalnie, bo tak jak zauważyłem po tym pierwszym cyklu, trochę ta sprawność jakby spadła przez te kilka dni, więc nie wiem, zobaczymy, czy to się w ogóle utrzyma na jakimś poziomie akceptowalnym. Jak go tak zostawię, żeby sobie odpoczął. Po tym trzecim cyklu też go rozładuję, naładuję go ze dwa razy, rozładuję. I sobie go odstawię, zrobię mu jeszcze jakiś później po tygodniu może jeszcze jeden taki cykl, znaczy zwykłego ładowania i rozładowania i zobaczymy, co odda. Jeśli będzie spoko, to pójdzie pracować do UPS-a i weźmiemy się za kolejne. No ten tutaj, próbowałem tą czwórkę jeszcze wbijać zwykłym prostownikiem, siedział 3 dni, ale niestety momentalnie po odpięciu klem 11 V. Tutaj ten miernik mi pokazuje, że niestety chyba jedna celka jest po prostu uwalona, także przypuszczam, że to już będzie śmietnik. Mam tutaj jeszcze dwa, ale one, że tak powiem, są na tyle słabej kondycji, że na razie nie będę tracił czasu i prądu na nie. Spróbuję może jeszcze trochę szturchnąć te dwa, które coś tam wydawały i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, te trzy jakbym podniósł tak do jakichś w miarę fajnych wartości, to by było mega fajnie. I tyle. Tyle mniej więcej z tej opowieści. Zrobię może jakąś relację podsumowującą jeszcze.